Witam w świecie Alusi. Dzisiaj pokażę Wam eksperyment, jak zmyć z talerzyka flamaster. Najpierw malujemy coś. Buźkę kotka ja namaluję. I teraz zamykam flamaster i ścieram. I tutaj jest i można od początku. Na przykład teraz namaluję słoneczko. A teraz namaluję drzewo. Motylek tutaj będzie siedział. Teraz namaluję buźkę kotka. Cyk, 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 cyk. Jest gotowy kotek. Teraz pokażę z bliska, jak się go wyciera. Hop. I nie ma. To już koniec tego odcinka. Zapraszam do oglądania Świata Alusi.